Hejo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny, a to jest Assassin's Creed Valhalla, gdzie zajmujemy się teraz chyba rozbudową wiochy. Przepraszam, osady. Czym się tutaj zajmujesz?
What is it you do here again?
As a stable hand and a gameskeeper, I am... But for the moment I'm a little stuck. If you could build me a stable, I can...
How did you come?
Okej, opowiedz mi o sobie.
They were my best friends growing up. I was a sickly boy with a stammer, and the horses were the only ones who... Over time, I suppose I came to understand them as well as you may understand people. I listen when they...
I must take my leave.
Okej, dobra.
Bye, Eivor.
Czyli gość nie do końca ma równo pod sufitem. Chciałby, żebym rozbudował stajnię. Stajnia nie jest moim głównym punktem w tym momencie. Najbardziej by mi zależało teraz na rozbudowie dwóch rzeczy, o jakich mówiłem, czyli placówki handlowej albo koszar. No, Stwororu przyszedł właśnie. Nie Stwororu. Jak jest kamera ustawiona, bo sobie trochę przesunąłem. Okej. Nie, coś ty, no przecież jest w tą stronę, w bok pokoju. Ania już panikuje.
Sooner guide me.
Panikujesz. Kartograf sprzedaje mapy. Warsztat tatuatora. Dom Meidi. Przytulne gniazdko Meidi. Zwiększa wartość profitu z uczty. Tam jest mnóstwo rzeczy i znaczników. To jest boskie. Ród, skór. Mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Dobra, tutaj jest hodowla drobi. Tutaj rosną kurczaki klanu Kruka. Zwiększa wartość profitu z uczty. Muzeum, kolekcje starożytnych skarbów, rzymskie artefakty. Zawsze będzie miał jakąś nagrodę. Alvisa i Holgera, oaza sztuki i wojny na argumenty. Stajnia i ptaszarnia. Tam są skały, to można by się tam udać. Tu patrzyliśmy, tu patrzyliśmy. Siedziba ukrytych to też jest coś, co mnie interesuje, ale najbardziej służą tu pomocą przy oporządzaniu twojej łodzi, więcej zmieniających wygląd twojej znajdziesz przemierzając świat. Chata rybaka. Placówka handlowa. O! Placówka handlowa i koszary. To są te dwie rzeczy, które mnie w tym momencie najbardziej interesują, ale zaczniemy od placówki handlowej. Po drugie, widzę, że one są podkreślone jakoś tak bardziej na niebiesko, co znaczy, że no to są najistotniejsze punkty chyba do rozbudowy. Tak samo jak stajnia.
Tell me about what you do here.
I buy and sell all manner of items.
Jezu, babeczka brzmi jak dziecko.
But I cannot do much of anything if I don't have a place to work.
If you can build a place for me, I can get started right away.
Ania się tłucze. Możecie tam napisać w komentarzu.
I must be on my way now.
Nie wybaczymy.
Goodbye.
I hope to see you soon.
Jezu, oni i tak są bardziej nastawieni na ciebie niż na mnie. Ania, już nie nastawiaj ich przeciwko mnie. Dobra, czyli przydałoby się w sumie udać... O, to 1 na 6 to dopiero 3 rzeczy muszę wybudować, żeby wejść na kolejny poziom.
There we are.
Mogę zobaczyć twoje towary? Możesz powtórzyć, opowiedz mi o sobie. Nie no, chcę zobaczyć, co masz na sprzedaż,
May I see your...
You should buy that.
panienko. Flamberg. Masywne ostrze z kontynentu wymagające chwytu obu rąk lub jednej ogromnej. Wiecie co? To jest spoko, tylko nie mam nic napisane na temat tej broni, nie? Czy to jest drogi wilka, czy to jest... No nic. Po prostu są bronie. Dlatego nie wiem, czy one są na całkowicie podstawowym poziomie, czy
Made from only the finest materials.
troszkę rozwinięte, czy...
Only a fool would pass this up.
Trochę kijowa sprawa. Nie chcę zejść z ilością kasy poniżej 200, ale chyba będę musiał. Ania, bo jest zimno jak jasna cholera, ciebie kaszle od rana, więc mnie nawet nie irytuj.
Yes, great purchase.
Harla ją po prostu od rana, ale teraz będzie wychodzić wielce na balkon, bo była poziomka. Tak to właśnie jest z babami.
You should get that. Honestly.
Dobra, sprzedajemy wszystkie drobiazgi.
Yes, I can resell these.
313. Tu 2, 1, 1, 9, 10. Wilczy kieł. Te wilcze kły mógłbym trochę ich sprzedać. Muszę trochę popolować na jakieś rybki czy coś, żeby zdobyć hajs, bo mam strasznie mało. Futro niedźwiedzia polarnego. Ciekawe, czemu mam tylko 2.
I'm practically giving it away.
I 100. No, w sumie tak.
I'll be sure to keep these in stock for you.
Czyli stać mnie było na wszystko, zmieściliśmy się w te dwie stówy.
Nothing else?
Fajnie. Opowiedz mi o sobie, muszę już iść.
I'll see you later, friend.
Don't be a stranger. There we are. Nice to have a more permanent spot.
I jak tylko będziemy mieli teraz jakieś rzeczy, to będziemy mogli to wszystko poulepszać. No dobra, Bractwa Asasynów nie mogę jeszcze ulepszyć, bo sobie właśnie wydałem kasę na Kasę na ulepszenie tego czegoś. Tego placówki handlowej. Dobra, tu mi coś wyświetla, że mam jakiś list. Sprawdźmy, co to jest. Przeczytaj notatkę Sunniwy, przeczytaj list Sigurda. Eivor, liczę, że to miejsce odpowiada twoim potrzebom, dbając o wzrost naszej sławy na tych ziemiach oraz znajdując nowych przyjaciół i sojuszników. Ważne jest, by pozostawać z nimi w kontakcie. Randvi będzie wrzucać do tej skrzynki każdy list skierowany do ciebie. Zaglądaj do niej od czasu do czasu. Sigurd. Dobra. Drugi list. Notatka. Nie zarzucisz nic na siebie? Nie, bo ja tylko na 5 sekund. Tylko na 5 sekund i zaraz będzie miała zapalenie płuc. Eivor, bogowie nas przekleli. Saska przeorysza imieniem Wulfhilda przybyła do małej osady na zachodnich rubieżach wschodniej Anglii, gdzie rozsiewa plotki o jakimś przerażającym stworze. Choć nie widziałam jeszcze tej bestii na własne oczy, przeorysza utrzymuje, że przemierza ona okolice, mordując bydło. Chciałaby położyć kres temu zagrożeniu, ale brak jej umiejętności, by stanąć do walki z Draugrem z zaświatów. Oto okazja, by przysporzyć naszemu klanowi chwały. Zwiadowczyni Sunniwa, bies z piekła rodem.
Whatever it is, beast or monster, defeating it would only add to my reputation. I should meet this abbess, Wulfhilda.
Ania, Ania, kaszle cię od rana.
There you are.
No wiem, ale trochę
Nie wiadomo, co ci się dzieje i wychodzisz na pole, jak jest chyba z 5 czy 7 stopni.
Nic mi się nie dzieje. Jest pewnie z paręnaście.
No ta.
Czy siedem.
You wanted to see me.
As Sigurd has so ordered, it falls to us to expand our presence in England.
He wants to forge alliances, ironclad, with every Norse, Dane, and Saxon here.
Right. We are the outsiders here. Making friends will help.
Where do we start?
My scouts come and go daily with interesting news and tidings, and I'm beginning to get my bearings in this fractured land. As I learn more, I can give you insight into each territory before you commit to a journey there.
Of course.
Once you have gained an ally in a territory, return home and speak to me. We'll decide your next move then.
I understand. So where do we start?
You have two options just now. Join Sigurd in Ledecestrescire to the north and meet with the sons of Ragnar Lothbrok, or head south to Grantebridgescire to meet an army of Danes led by one Guthrum Jarl and his second, Soma. I should add, our young friend Hytham has been conferring with his own contacts in the cities. His research could be useful in winning us alliances throughout the cities of England. Speak with him and see what he needs.
O, widać kubeczek w sumie z boku. Teraz zauważyłem. Pokaż mi mapę sojuszy.
I want to see the alliance map.
Wolałbym nawiąż współpracę z jakimś regionem, by dać jasno do zrozumienia, że interesuje cię sojusz. Wolałbym najpierw Zanim pójdziemy do tego naszego gościa, to teren ten, ze względu na to, że jak będziemy rozmawiać z synami Ragnara,
Tell me about Grantebridgescire.
A force of Danes, called the Summer Army by the Saxons, is camped north of Grantebridge at some ruins across the river.
to żebyśmy mieli jakieś zaplecze.
We should curry favor with their leaders, Guthrum and Soma, if we hope to win their trust and allegiance. My scouts did not meet them in person, so I can say little for the state of their army. Consider this a starting point.
Okej.
I will leave right away.
Good. And may the blessings of Freya follow.
Dobra. Sklep Animusa. Otrzymujesz 300 kredytów Helixa. Zajebiście. Wystarcza mi na mały pakiet materiałów. Mały pakiet srebra. Materiały rzemieślnicze. Mały pakiet materiałów 400 na 450, bądź mapy. Z map chyba na nic. Tak, tak, z map mi na nic nie wystarcza. Wow, już nigdy ci niczego nie zabraknie. 2000 kredytów Helixa i dostajemy 7600 na 9000. Ciekawe, czy to wystarcza na ulepszenie wszystkiego w grze. Mapa, kompletny pakiet. A czekajcie, zerknijmy. I rudę tytanu to nam daje. Zestaw tatuaży Walkirii, towarzysze. O, czapla nocna. Można sobie wymieniać. Ten koń wygląda zajebiście. Dobra, ale to są tylko i wyłącznie rzeczy. Chyba. Skryj się i przemykaj z dala od ludzkich spojrzeń lub zamiast tego krocz dumnie z podniesioną głową. Zawiera kaptur, hełm, nabierśnik, karmasze oraz spodnie. A, czyli jednak nie. Już chciałem mówić, że to są tylko i wyłącznie rzeczy przyspieszające jakiś tam rozwój i tak dalej, ale tu widzę, że to są normalnie zestawy, które można kupić. Zestaw Draugra, Walkirii. Ciekawe, ile kosztują kredyty Helixa, no? Dwie dychy za 5 stów. Za 2300 musisz zabulić 80 zł. Bulisz 4 stówy za grę, żeby ją mieć w tej najlepszej wersji, żeby móc grać w sumie w pełną grę, bo tego nie da się inaczej nazwać.
To żeby zagrać w pełną grę, musisz wyrypać 400 i jeszcze każą ci wziąć i zapłacić za jakieś dodatki kosmetyczne. Płacić za kody. Kiedyś to po prostu kto chciał, to sobie wpisywał kody i tak dalej, a tutaj... Dobra, chciałbym zrobić parę najazdów. Sugerowana moc 160. O, wyzwanie! Wyzwanie! A, tu jest misja w sumie. To jest ta sugerowana moc 160, to jest sugerowana moc 20. To by było dobre miejsce. Tu mamy jakiś punkt synchronizacji. Dobra, ogarnięcie tych dwóch miejsc byłoby dobre, ale one są po drodze do tej misji głównej, więc myślę, że po prostu udamy się na tą misję główną, zobaczymy, co tam z tego wyjdzie i najwyżej stąd ogarniemy sobie już ten najazd. Coś klikłem. Aha, ktoś zestrzelił fotę. Niezbyt to interesujące. No i z tego miejsca można by ogarnąć już dwa najazdy, także spoko. Natomiast, tak jak mówię, na razie pojedziemy sobie na tą misję główną. Gdybym miał możliwość zatrzymywania, pewnie w tym momencie zatrzymałbym nagranie i widzielibyśmy się na miejscu. Natomiast nie mam takiej możliwości. Charakterystyczne drzewo, drzewo wisielca, tchnienie berserka. A drzewo wisielca? Nie, najbardziej mi się podoba to zielone. To podstawowe po prostu wygląda najładniej. Jest takie zielone, jakieś takie nadaje uroku temu miejscu, a nie takie wyprane z kolorów i przytłumiające. Znaczy nie przytłumiające, to nie chodzi o to, że ono przytłumia, tylko przygnębia. O, tego słowa mi zabrakło. Przygnębia. Dobra, ale tak w sumie zakończymy sobie ten odcinek i widzimy się na miejscu. Dzięki wielkie, do zobaczyska.
To the waves!
Na razie, cześć YouTubki. Jak ktoś by chciał, to zapraszam na streamy. Bye!